Agnieszka Tyszka. Zosia z ulicy Kociej. Na tropie. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Czyta Marta Markowicz. Witajcie! To znowu ja, Zosia z ulicy Kociej. Siedzę sobie jak zwykle na moim ulubionym drzewie, w naszym ogrodzie, w którym powoli czuć już nadchodzącą jesień. Nawet nieźle to wygląda, te żółknące liście i trawy, no i kilka rumianych jabłek dyndających mi nad głową. Jabłonie nie obrodziły szczególnie w tym roku. I całe szczęście, bo gdyby stało się inaczej, musielibyśmy chyba sprzedawać owoce na jakimś targu albo bazarze. Botaniczne eksperymenty mamy, z gatunku tych mniej udanych, zgrabnie wtapiają się w tło, czyli po prostu wszystko, co przez lato więdło i marniało, teraz nie odbiega od normy. Przecież jesienią większość roślin więdnie i marnieje. Tak ma być. Za to pancerne gatunki, jak pamiętacie, zasiedliły klomb przed domem, czują się znakomicie. Grubolistne, nigdy nie zapamiętam ich nazwy, wypuściły nawet łodyżki z różowymi kwiatami o talerzowatym kształcie, na który składa się mnóstwo drobnych gwiazdek z ciemniejszymi środeczkami. Wyglądają jak plastikowe, orzekła moja młodsza siostra Mania z podziwem. Nie bardzo się z nią zgadzam. Prędzej nazwałabym je woskowymi, ale mnie też się podobają. Od czasu do czasu sprzeczamy się z Maliną, zwariowaną ciotką artystką i jej starszym synem Misiem o to, kto z nas wpadł na pomysł, żeby je posadzić w naszym ogrodzie. To nieistotne, powtarza wtedy z wyższością mama. Ja i tak prędzej czy później bym je tutaj umieściła. To po prostu idealny wybór, zwłaszcza że w Londynie podziwiałam specjalne kompozycje składające się wyłącznie z tych gatunków. Nawet nasi bezroślinni sąsiedzi, czyli pan Stefan i pani Henia, wyrazili swój zachwyt nad grubolistnymi. Zresztą od czasu, kiedy Malina podarowała im parę sadzonek w podzięce za pomoc, sąsiedzi stali się już nieco roślinni. W każdym razie zmierzają w dobrym kierunku, lubi podkreślać mama. Zupełnie jakby to była jej zasługa.